Siema, widzowie. Jednak będę częściej wrzucał niż Fortnite'a i Minecrafta, takich innych gier, gierki różne na telefon, bo no za bardzo nie mam jak wrzucać te inne gry, więc będę częściej wrzucał to i zazwyczaj mi się nie będzie chciał odzywać i no po prostu będzie tylko dźwięk z gierki, nie będzie mnie słychać i ten, ale no, to też właśnie to będę się starał często robić. Więc pa.